Na głównej Fortnite'owej. Tak mi pokazuje jakieś śmieci z innego kraju albo boty.
Bez kitu, nie, najbardziej mnie te boty wkurzają. Jak zostawisz suba, to dostaniesz ikonika.
Tak. <laughs> Ja mam bekę z ludzi, co siedzą na tym live'ie i myślą, że to prawda.
Bez kitu to... Nie no. Ci ludzie tam to też są zbotowani, wiesz o tym?
No tak, ale niektórzy są prawdziwi.
No.
Jest tak z 200 botów i z kilku normalnych. Śmiecie jakieś chińskie z mleczkiem i wyskoczyłem.
Live! Fortnite Item Shop. Po prostu pokazuje sklep i ma ponad 110 osób na live'ie.
Fortnite is a game that's easy to play and hard to master, and that's why I want to show you guys Novos. Novos is a train.
On pokazuje sklep!
No,
On po prostu pokazuje sklep! I ma 100 ludzi na live'ie! Jak? Jak? Może Fortnite też... Fortnite Polska.
W ogóle wiesz, jakiego kalekę widziałem? Na TikToku? Chłop się chwali, że FNCS-y są łatwe, po 5 grach ma 70 punktów, a potem pisze, że nie zrobił quala. Miał 5 gier jeszcze i nie zrobił chyba 30 punktów. Kaleka.
To my chyba nie zagramy.
No nie wiem. No to co chcecie grać?
Nie biorę co.
FORCZAJN. Kilku FORCZAJN.
Co to są za live'y jakieś?
30 punktów.
Przecież oni mają jakieś anime na miniaturce i kurwa to jest niby z Fortnite'a. Patrz. O, mamusia dzwoni. Aha, to nie... To jakaś anime babka tam mówi, rozumiesz?
To wiem, o co chodzi.
Wróciłem.
Miejscówkę całkowicie, co wy żeście odwalili?
Na co idziemy?
Nie wiem.
W ogóle zobaczę, czy Seram żyje.
Wiesz, jaki jest jego ostatni filmik?
Ciekawe, czy on ma dalej ten kanał w ogóle.
Ma. Wiesz, jaki jest jego ostatni filmik? Fortnite Event na koniec rozdziału drugiego.
Jaki?
4K.
Mhm.
Pierdolisz, nie? Leo! Wypierdalaj. Co tu robi Leo?
Sram.
Wypierdalaj.
Jebany sram.
Co to za śmieć? O kurde, bo ja mam drzwi otwarte, czekaj.
Bo on tam na Twitchu miał, nie? Też kanał, to zobaczy, czy on żyje na Twitchu.
Mamy takie.
Usunął Twitcha. Usunął Twitcha, rozumiesz to? Ma dziennie po 100 ludzi na live'ach i kurwa nagle kończy kanał.
Mhm.
Rozumiem.
Ty, a ty masz ten... Masz jakąś miejscówkę na solo?
A po co ci?
Znaczy nie, po prostu, czy ty masz?
Pomyślę. Mam.
To możemy sobie pograć customy i grać 1v1 na tej miejscówce. Że ty zrobisz customa dla mnie i dla ciebie i będzie po prostu się bić na tej miejscówce, żeby sobie poćwiczyć.
Okej, to ci ja ją pokażę, okej? To jest ta moja, wiesz która?
Ta, najwyżej można potem tak zrobić. Tam...
Ten domek. Tak. Kod customa zostawię ci tutaj na czacie, okej?
No to ja muszę wyjść. Chyba że przez Discorda teraz będziemy gadać chwilę.
I ja wyjdę, masz na czacie, widzisz?
No dobra, czekaj. No widzę.
I na solo arenie.
A ja serio, ta miejscówka jest dobra.
A gdzie to jest? Tam, gdzie na fentezach lataliśmy, czy tam?
No ten domek przy Daily Baglu mój.
Czekaj. A tam.
Ty z tym bolcem i w ogóle. Kurwa. Ale to jest serio dobry pomysł na practice.
Ten taki, no. A który? <laughs> Czekaj, który domek? Ten niebieski?
No nie niebieski. Niebieski.
Który?
No taki zwykły, no!
<laughs> Widzę cię. Dobra, robię plan do ciebie. Ten taki obok tej wieży?
To nie ma niebieskiego domku! Tak!
No to nie. A, dobra. <laughs> Nie, bo mnie z daleka on był niebieski.
Aha.
<laughs>
Takie i ja uciekam od ciebie teraz.